Cześć!
Ahoj, dneska se podíváme na to, jak je to se slitinama a materiálově vůbec čepelí, jaký jsou rozdíly a co vydrží.
Dzisiaj powiemy o tym, jak to jest ze stopami metali, ogólnie materiałowo z klingą, jakie są różnice i ile wytrzyma.
Tak se na to podíváme.
Główne dwa podstawowe rodzaje, jakie znamy, to klasyczna stopowa stal sprężynowa o wysokiej wytrzymałości.
Hlavní dva základní takový typy, který známe, je klasická legovaná pružinová vysokopevnostní ocel. To známe jako produkty All-Star, STM, Folo, který používají tyto materiály a jsou běžný pro hobby šermíře, pro závodní šermíře a i do jisté míry.
Tę znamy z produktów Allstar, STM, Folo i są powszechne wśród szermierzy hobbystów, wśród zawodowych szermierzy i w pewnym stopniu na turniejach FIE, na turniejach międzynarodowych, na pucharach świata.
Pro FIE turnaje, pro mezinárodní, pro světové poháry, a někde i v některých zahraničních zemích je to povinnost na veškerých turnajích, u nás ne, u nás můžete mít čepel klasickou.
W niektórych innych krajach są obowiązkowe we wszystkich turniejach, ale nie u nas. U nas możecie mieć klasyczną klingę. Tu jest wymagana tak zwana stal martenowska, która ma odpowiednią specyfikację właściwości tej klingi.
Tak je vyžadovaná takzvaná maražínská ocel, která má tu pevně specifikovanou vlastnost té čepele a je mnohem vlastně odolnější a teď se na to podíváme.
I jest właśnie o wiele bardziej odporna. I teraz się właśnie jej przyjrzymy.
Takže
A więc klasyczna stal sprężynowa.
klasická pružinová ocel, nevím, kolikrát jste třeba na šermířském tréninku si říkali za zápas, kolik tak asi bodnu do soupeře.
Nie wiem, ile razy na treningu szermierskim mówiliście sobie w ciągu pojedynku, ile razy trafię przeciwnika. Ja na przykład, kiedy jestem na treningu z trenerem, to w ciągu 20-minutowego treningu trafię, dajmy na to, ze 300 punktów.
Já třeba osobně, když jsem na škole s trenérem, tak za nějakou 20-minutovou školu dám třeba kolem 300 bodů. No a teď by zajímalo, kolikrát vydrží ta čepel, než praskne.
Cóż, możecie się zastanawiać, ile razy ta klinga wytrzyma, zanim się złamie.
Takže ta klasická, tam by to mělo být někde kolem nějakých 4 až 5 tisíc cyklů toho ohnutí.
A zatem ta klasyczna, u niej powinno być od 4 do 5 cykli na tym wygięciu.
Samozřejmě se může stát, ta čepel je konstruovaná jak floretová, tak kordová je konstruovaná tak, aby se ohýbala dolů.
Klinga, zarówno floretowa, jak i szpadowa, jest skonstruowana tak, aby wyginać się w dół. Jeśli przy złym działaniu ugina się w jakąś inną stronę, to może się zdeformować.
Pokud při špatné akci se ohne na nějakou jinou stranu, tak se může deformovat a samozřejmě ta životnost jde rapidně dolů.
Oczywiście ta żywotność szybko spada.
Dražší čepele právě s tou maražinskou ocelí jsou mnohem odolnější a proto jsou i vyžadovaný na těch mezinárodních turnajích a na soutěžích pořádaných FIE.
Droższe klingi, właśnie z tą stalą martenowską, są o wiele bardziej wytrzymałe i dlatego są wymagane na turniejach międzynarodowych i zawodach organizowanych przez FIE.
Takže taková maražinská ocel, třeba tady mám All-Star BF čepel, která je vyráběná ve Francii v jedné renomované firmě, která víceméně nevyrábí nic jiného, vyrábí jenom tyhle ty čepele, tak je mnohem dražší než ta základní, ale počítáme, že těch cyklů, který ona vydrží, může být třeba 3krát až 4krát víc než ta klasická.
Teraz mam tutaj klingę Allstar BF, która jest wyprodukowana we Francji w jednej z renomowanych firm, która nie produkuje nic innego, produkuje tylko te klingi, dlatego jest o wiele droższa niż ta podstawowa. Liczymy, że tych cykli, które ona wytrzyma, może być od 3 do 4 razy więcej niż w tej klasycznej.
Takže pak může vlastně dojít k tomu cenovému srovnání, že ta čepel vydrží víc.
Dopiero teraz możemy ją porównać cenowo. Z tym, że ta klinga wytrzyma więcej. Co jeszcze jest takiego ciekawego?
Co je taková ještě zajímavost, moc lidí to neví, zkoumali jsme, jak je to vlastně s defektoskopí porušení té čepele během toho zápasu.
Badaliśmy, jak to jest właśnie z defektoskopią, czyli uszkodzeniem tej klingi w trakcie pojedynku.
A protože maražínská ocel je mnohem tvrdší než ta základní, a nejde jenom o pevnost, ale i samozřejmě o kontakt.
Ponieważ stal martenowska jest o wiele twardsza niż ta podstawowa, dlatego nie chodzi tylko o wytrzymałość, ale też oczywiście o kontakt.
Takže když nastoupí dva soupeři proti sobě a oba dva mají stejnou čepel, tak víceméně dochází k minimálnímu poškození.
Tak więc, gdy dwóch przeciwników staje naprzeciw siebie i obaj mają taką samą klingę, to mniej więcej dochodzi do podobnych uszkodzeń.
Ale pokud jeden z těch soupeřů má tu výhodu, že má tu maražínskou ocel, tak se vlastně zařezává do toho při každém údrazu, při každém kontaktu se zařezává do té, řekněme, obyčejnější čepele, tím ta životnost obyčejní čepele jde Rapidně dolů.
Ale jeśli jeden z nich ma tę przewagę, że ma stal martenowską, to właśnie ona jest odporniejsza od tej zwyczajnej klingi, której żywotność gwałtownie spada.
Takže to je asi takový hlavní rozdíl.
A więc to jest chyba główna różnica.
A ještě vám tady ukážu jednu čepel, která je speciální.
Jeszcze Wam pokażę jedną klingę, która jest specjalna.
Je to All Star Black Panther.
To jest Alister Black Panther.
Je to zase novinka, je to ještě o lžejší verze té maraginské ocele, takže je certifikovaná pro veškeré turnaje od světových pohárů po mistrovství světa až olympijské hry.
Jest to nowość, jeszcze lżejsza wersja stali martenowskiej, więc jest certyfikowana na wszystkie turnieje, od Pucharów Świata, Mistrzostwa Świata, aż po Olimpiady.
Takže tato čepel je ještě o nějakých 12 gramů lehčí než ta klasická maraginská.
Ta klinga jest jeszcze o jakieś 12 gramów lżejsza niż ta klasyczna martenowska, dlatego myślę, że byłoby ją również warto kiedyś wypróbować.
Takže myslím, že by to taky stálo za to někdy vyzkoušet. Ahoj.
Cześć!